Zaczyna się właśnie nagrywać kolejny odcinek zaborkowej przygody. A tu Ryszard, a tam Chris. I zaraz jeszcze Jarek przyjedzie zresztą. I ruszamy na lód. Pokaż.
Co?
Naprawiłeś?
Działa.
O, no. Patrzcie, jest Kuba. Chrisu, jest Ania. W środku jest Beatka. Gdzie Rysiek?
Twój kolega nie wiem, gdzie jest.
Już poszedł na lód. Ale chyba staknął tam.
Nie, pojechał dalej.
Wraca chyba.
Ja, no, kondycja lodu to...
Krzysiek, taką maszyna, co?
Aha.
Co powiesz? Zbierasz się?
Ubieram się, bo...
Tu też? O. Tu klazet. Cześć Majka. Każdy powoli się szykuje już. Wszyscy na lodzie jeszcze, tylko nie my. A ja tu weszłem, miałem wyjść. Patrz, jak pojechali tam po... No, będziemy jechać. Na to wychodzi. Może być problem, bo jest strasznie dużo śniegu, a pod śniegiem jest woda. Może być ciężko jechać quadami. Jest makabra, żeby tu gdziekolwiek dojechać. Spójrzcie, jest śnieg, pod śniegiem jest woda. Quad staje co chwilę w śniegu. Naprawdę mamy problem, żeby dojechać. Rysiek już 2 godziny się kopie. Zobacz, on stoi z łopatą i kopie quada.
To trzeba z ruchem szybkim.
Co jest, Chrisu wisi już. No i staknęliśmy. Rysiek wyjechał 2 godziny wcześniej, pokopał, <laughs> pokopał, dyszla se zgiął, zawrócił i mówi, że daje se siana. Nie da rady. No nic, jedziemy jeszcze obcykać jedną miejscówkę. Zima konkret. No, wygrała dzisiaj. Zima z nami. Tak bywa. Minus 10 chyba, czy coś takiego. No nie wiem, jest zimno. Że nie zawsze się wszystko udaje dobrze. Udało się dotrzeć w miarę daleko. Tutaj całe osiedle jest. No nic, zobaczymy, co będzie. O, jedzie Chrisu. Zobaczymy, czy dojedzie.
Wow! No Jarek tutaj przytargał specjalistyczny namiot.
Nawet nie wiem, jak się go rozkłada jeszcze.
Ja też nie, ale jak go się rozłoży, to się go rozłoży, ale jak się go złoży?
No tak samo jak się go rozkłada, ale to się dopiero okaże.
O matko. Ile tu wieży jest.
Trzeba dopiero rozłożyć, wiesz? Mówił, że ten siwy to jest dach i to trzeba pierwsze rozłożyć, wiesz? O, pociągnąć. I teraz boku.
To trzeba w sześciu. Już prawie stoi. Uff. O, ta. Teraz o, sprzęty się szykują. Stary, mam kamerę 4 stopy od siebie. Dziura od dziury i nie widzę.
No.
Nie widać?
Tak. Ja tu idę na zwiady. Zobaczyć, co tu się dzieje. Pokaż, jak walisz Nestora patelnią w chacie.
Tak, dokładnie.
Tam jak w basenie.
No zarobiście.
Heh. Bigosik do jedzenia. Chłopaki, dziewczyny wiedzieli, po co przywieźli. Zrobiłem sobie, pokazałbym wam, ale za dużo tutaj przekręcania tego. Słoneczko działa, ono ma wiatrak w środku. Trzeba R20 baterię założyć, ale my tutaj sobie z Chrisem z boku wypuściliśmy kabelki od tylnego wiatraka. 4 chyba baterie, tak, to jest 6 V i dużą 6-woltową baterię, którą w domu sobie można od nowa naładować. Podłączona wiatrak. Powiem wam, że dmucha ciepłym prosto na nogi. Super sprawa, nie dość, że słoneczko daje ciepło, to jeszcze z góry, tam widzicie te, ułamałem sobie rączkę dzisiaj po tych terenowych przejazdach. A ryb jak nie było, tak nie ma. Jesteśmy <clears throat> w takim miejscu, że tych ryb tutaj nie będzie. Tu jest dość płytko, tu można złapać żółwia. O, ale chodzi o to, że przyjechali chłopaki całymi rodzinami i po prostu chcą spędzić dzień na lodzie, a pogoda jest w miarę fajna, więc posiedzimy sobie tu, gdzie posiedzimy. Lepiej tu niż w domu. O.
Chris ma urodziny. Ma być niespodzianka później. Tort jakiś, coś jeszcze? Zobaczymy. Na razie Chrisu myśli, że my nie wiemy, ale my wiemy. O, zobaczcie, tutaj
Zapomniałaś. Długą zapalniczkę, to ci pomogę.
Beatka robi niespodziankę dla męża, tak?
Dzisiaj.
On pojechał, nie?
Wysłaliśmy go specjalnie po garnczek. Tak, potem na tym.
Wow. Złapałeś? Złapałeś?
Aga!
Kto mówi, że miał rybę?
Przed chwilą sheephead płynął duży.
Ty złapałeś?
Nie, nawet i dwa whitefishe widziałem.
Wysłała go wcześniej, tylko powiedział, nie ja.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Chrisu. Happy birthday. Dużo zdrowia.
Ale mi głupio.
Dmuchaj świeczkę.
Życzenie.
O. O. Brawo. Dużo zdrowia.
A to specjalnie garnek wysłałem.
Teraz się kapnąłeś.
Wszystkiego najlepszego, panie.
Ale się kapnął, co?
100 lat.
Ale się kapnął. No.
Dziękuję.
Oczywiście nawet nie widać żadnej ryby, nic, żeby przepływała. To jest, słuchajcie, Bayshore Park. Początek zatoki w Green Bay. Tutaj się dobrze łapie na pierwszym lodzie, bo tu najszybciej zamarza, a tak to nie połapie się już teraz, ale po prostu no widzieliście sami, co się działo tam wyżej. Kupa śniegu, wody nie szło wjechać quadami, zapadaliśmy się. Udało się tu dojechać, łapiemy, przynajmniej spędzić miło czas. O, przynajmniej dziewczyny się relaksują. No i tak my sobie połapiemy, pomachać wędką, spędzić miło czas. Dobry plan był, przynęty były przygotowane. Była chęć złapać fajnych ryb, no ale muszą na dnie być małże. Muszle, musi być dużo. O, jest ryba. Spójrzcie. Co to jest?
Dawaj, dżiguj, dżiguj, on może być zainteresowany, wiesz, on może wrócić po to.
No właśnie.
No tu na darmo nie przypłynął, wiesz.
To jest taka godzina jeszcze. Idziemy zajrzeć do Ryszarda. Co u niego?
O, Rysiek, ty nie masz kamery, nie? Śpisz? Śpisz? O, radyjko naparza. Ty, wiesz jaki walleye przyszedł do kamery? Irek akurat był u mnie. Stanął i to na tą moją rybkę patrzył, patrzył. No i co, na maszynie też się nic nie pokazuje. Jarek, bo jesteśmy w miejscu, gdzie tu się na pierwszy lód przyjeżdża, prawda?
Nie ma ryb tutaj, no ale no.
No ale co zrobić, no to wszyscy widzieli na filmie, widzicie jak...
To jest wyjazd rodzinny miał być, mieliśmy być w innym miejscu, miały być ryby, no ale tam nie ma szans, żeby zresztą będziecie widzieć wszyscy.
Tak. No nie przebije się, no dokładnie.
Będziecie widzieć, co się działo.
Rysiek 2 godziny wcześniej wyjechał, <laughs> zaparkował w śniegu i 2 godziny się wykopywał. No i po prostu tylko tutaj była szansa przyjechać. No, był wybór, albo jechać do domu.
I tak ledwo, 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 ledwo żeśmy tutaj dojechali, ale...
No i był wybór, albo jechać do domu, albo przyjechać tutaj chociaż połapać. To przecież lepiej tutaj, nie?
Pewnie, że lepiej tutaj.
Piękna pogoda jest, szkoda jechać było do domu.
Plan był, żeby z dziećmi pobyć trochę na lodzie, wszyscy rodzinnie.
Oho. Krysu urodziny ma.
Się miał urodziny.
Torta, ale mu niespodziankę zrobili, co? Jeść po garnek do samochodu. Widzicie, o, w namiocie można sobie siedzieć, ciepło jest, bez ogrzewania dzisiaj nawet. Super, super piękna pogoda jest, piękna.
Na polu cieplutko.
Fajny dzień.
Za tydzień tego śniegu już nie będzie, jak to, wiesz, to się zrobi taki...
Ubije się.
Ubije się i będzie gitara.
I ta woda wtedy wróci z powrotem do dziur.
Za tydzień będzie super.
No. Oj, oj, oj. No dobra.
A drobimy jeszcze rybkami, nie?
Oczywiście. Krysu rozpalił ognisko.
Zaraz się to wszystko przetopi i wpadniemy pod lód.
<laughs> Dokładnie, nie będzie śniegu.
Będzie wędkarstwo podlodowe.
I nas nie będzie.
O.
Czyja to jest łopata?
Pokaż do... O, Kuba złapał okonia. Bardzo ładny. Pomału odwozimy.
No jest.
Trzeba zacząć odwozić. Co jest?
Ja rękawice zostawiłem.
Okej, wracamy. Część sprzętu trzeba było odwieźć. Wracamy po resztę.
Ja pierdykam, czujesz?
Trzymać.
Ja ci powiem, co wódka robi z kobiety.
Krysu mi może je.
Okej. Ej, Rysiek! Zwijamy się! Zaraz przyjadę! O, masakra! No masakra, wiszę. Nie da się wyjechać. Gotowe?
Rura!
Rura. Leszek ćwicz. Touchdown!
Wyjedź stąd, tak samo po ziemi, nie siadaj na niego. Kurwa, rury dania.
Fuck!
No, <laughs> tak trzeba wyjechać. Nie, sorry, hamulec zamarznięty.
Wciągnij ten namiot.
Ale to trzeba, nie wciągnę tego, bo nie mam siły.
Nie mam hamulców.
Zamarznięte w piździe, nie?
No. No i ogień. Czekaj, ja cię szarpnę.
Co?
Stój.
Ja, tak to wyrwiesz, kurwa. Delikatnie, delikatnie bardzo.
Uwaga. There you go. Jak jest skóra.
Stary.
No jest ciężko, jak nie wiem. Patrz.
Ciężko jak cholera.
Patrz. Ja jego mam. Muszę Ryśka wyciągnąć, bo utknął. Ciągnij! No to jest masakra. Żeby stąd wyjechać, to jest masakra. O. O. Krysu Cze, okej. Skakuj na maszynę i goni do siebie. O. Jak widzicie, wszyscy się zmyli. Każdy do domu. Była masakra. Jak było, tak było. Trzymajcie się. Pozdrawiam was. Na razie. Cześć.